Myślisz, że sauna jest zdrowa? Oto kiedy może stanowić zagrożenie. Sauna od wieków jest symbolem relaksu, regeneracji i troski o zdrowie. Wysoka temperatura, specyficzna wilgotność i unikalny klimat sauny przyciągają osoby poszukujące odprężenia, oczyszczenia organizmu czy ulgi w stresie. Regularne korzystanie z sauny może przynieść liczne korzyści dla ciała i umysłu, takie jak poprawa krążenia krwi, wzmocnienie układu odpornościowego, detoksykacja, regeneracja mięśni, a także lepsze samopoczucie psychiczne. Jednak sauna nie jest odpowiednia dla każdego, w niektórych przypadkach może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia, a nawet prowadzić do komplikacji. Dlatego zanim zdecydujemy się na seans, warto dokładnie poznać jej zalety, przeciwwskazania oraz zasady bezpiecznego korzystania, aby w pełni wykorzystać jej dobrodziejstwa bez narażania się na ryzyko. Tradycja saunowania sięga tysięcy lat, szczególnie w kulturze fińskiej, gdzie sauna była nie tylko miejscem relaksu, ale także przestrzenią do oczyszczania ciała i ducha. W saunie fińskiej, która jest najbardziej znaną formą, temperatura sięga 70-100 C, a wilgotność jest stosunkowo niska, co sprzyja intensywnemu poceniu się. Współczesna nauka potwierdza wiele korzyści płynących z regularnych wizyt w saunie, czyniąc ją popularnym elementem zdrowego stylu życia. Jedną z najważniejszych zalet jest poprawa funkcjonowania układu krążenia. Wysoka temperatura powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych, co zwiększa przepływ krwi, poprawia dotlenienie tkanek i wspomaga pracę serca. Serce bije szybciej, ale w kontrolowany sposób, co może działać jak łagodny trening kardiowaskularny. Badania wskazują, że regularne saunowanie obniża ciśnienie krwi, zmniejsza ryzyko chorób serca, takich jak zawał czy udar, oraz poprawia elastyczność naczyń krwionośnych. Dla osób zdrowych jest to naturalny sposób na wspieranie zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Kolejną istotną korzyścią jest wzmocnienie układu odpornościowego. Podwyższona temperatura ciała podczas seansu w saunie działa podobnie jak gorączka, stymulując organizm do produkcji białych krwinek i przeciwciał, które zwalczają wirusy i bakterie. Regularne korzystanie z sauny może zmniejszyć podatność na infekcje, takie jak przeziębienia czy grypa, zwłaszcza w sezonie jesienno-zimowym. Co więcej, intensywny proces pocenia się wspomaga detoksykację organizmu. Wraz z potem organizm wydala toksyny, metale ciężkie i inne szkodliwe substancje, które gromadzą się w skórze i tkankach. To z kolei przekłada się na lepszą kondycję skóry, staje się ona bardziej oczyszczona, gładka i promienna. Sauna może również wspierać walkę z niedoskonałościami skóry, takimi jak trądzik czy zaskórniki, pod warunkiem, że nie ma przeciwwskazań dermatologicznych. Dla osób aktywnych fizycznie sauna jest doskonałym narzędziem do regeneracji.
Wysoka temperatura pomaga rozluźnić napięte mięśnie, zmniejszyć ból po intensywnym treningu i przyspieszyć usuwanie kwasu mlekowego, który odpowiada za uczucie zmęczenia mięśniowego. Dlatego sauna jest popularna wśród sportowców, którzy wykorzystują ją do szybszej regeneracji i poprawy wydolności organizmu. Co ciekawe, seans w saunie może wspierać proces odchudzania. Podczas jednej sesji organizm może spalić od 300 do 600 kalorii, w zależności od czasu trwania i intensywności. Warto jednak pamiętać, że utrata masy ciała w saunie wynika głównie z utraty wody, dlatego kluczowe jest picie dużej ilości płynów po seansie, aby uniknąć odwodnienia. Sauna ma również nieoceniony wpływ na zdrowie psychiczne. W świecie pełnym stresu i pośpiechu wizyta w saunie pozwala się wyciszyć, odprężyć i oderwać od codziennych trosk. Wysoka temperatura sprzyja uwalnianiu endorfin, czyli hormonów szczęścia, które poprawiają nastrój i redukują napięcie nerwowe. Regularne saunowanie może pomóc w walce z bezsennością, łagodzić objawy zmęczenia psychicznego i zwiększać poczucie energii oraz witalności. Dla wielu osób sauna staje się formą medytacji, która pozwala na chwilę zatrzymania się i skupienia na własnym ciele, co jest szczególnie cenne w dzisiejszym zabieganym świecie. Mimo licznych korzyści, sauna nie jest bezpieczna dla wszystkich. Istnieje wiele przeciwwskazań, które mogą sprawić, że seans w saunie będzie nie tylko nieprzyjemny, ale także niebezpieczny. Osoby z chorobami układu krążenia, takimi jak nadciśnienie tętnicze, niewydolność serca, arytmie czy niedawno przebyte zawały, powinny unikać sauny. Wysoka temperatura i wilgotność mogą nadmiernie obciążać serce, powodując gwałtowne zmiany ciśnienia krwi, duszność, a nawet omdlenie. Podobnie osoby z żylakami lub zakrzepicą muszą zachować ostrożność. Ciepło może nasilać problemy z naczyniami krwionośnymi i zwiększać ryzyko powikłań. Sauna jest niewskazana dla osób z ciężkimi chorobami ogólnoustrojowymi, takimi jak niekontrolowana cukrzyca, nadczynność tarczycy, kamica nerkowa czy choroba wrzodowa żołądka i dwunastnicy. W przypadku cukrzycy wysoka temperatura może zaburzać gospodarkę glukozową, a u osób z nadczynnością tarczycy przyspieszać metabolizm, co prowadzi do przegrzania organizmu. Choroby nerek, takie jak kamica, również wykluczają saunowanie, ponieważ intensywne pocenie się może nasilać odwodnienie i obciążać nerki. Osoby z chorobami nowotworowymi, epilepsją czy jaskrą także powinny unikać sauny, ponieważ ciepło może pogorszyć ich stan zdrowia lub wywołać napady. Schorzenia dermatologiczne, takie jak ropne, infekcje skóry, owrzodzenia czy otwarte rany, są przeciwwskazaniem do saunowania. Wysoka wilgotność i ciepło sprzyjają namnażaniu się bakterii, co może pogorszyć stan skóry. Osoby z ostrymi stanami zapalnymi, np. reumatoidalnym zapaleniem stawów w fazie zaostrzenia, również powinny zrezygnować z sauny, ponieważ ciepło może nasilać stan zapalny i ból. Kobiety w ciąży, szczególnie w pierwszym trymestrze, muszą zachować ostrożność, przegrzanie organizmu może stanowić zagrożenie dla płodu. Podobnie w trakcie miesiączki sauna może nasilać krwawienie i powodować dyskomfort. Osoby po niedawnych operacjach lub z implantami, takimi jak endoprotezy stawów, powinny skonsultować saunowanie z lekarzem, ponieważ ciepło może wpływać na gojenie się ran lub powodować dyskomfort w okolicach implantów. Infekcje takie jak przeziębienie, grypa, gorączka czy ostry stan astmatyczny wykluczają seanse, organizm jest osłabiony, a dodatkowy stres termiczny może pogorszyć stan zdrowia. Sauna jest również niewskazana po spożyciu alkoholu, substancji odurzających czy intensywnym wysiłku fizycznym, ponieważ zwiększa to ryzyko odwodnienia i zaburzeń pracy serca. Aby saunowanie było bezpieczne i przynosiło korzyści, należy przestrzegać kilku zasad. Początkujący powinni zaczynać od jednej sesji tygodniowo, trwającej 10-12 minut, stopniowo zwiększając częstotliwość do dwóch wizyt. Sauna po obfitym posiłku lub alkoholu jest niewskazana. Seans składa się z trzech etapów nagrzewania, schładzania i odpoczynku. Przed wejściem należy wziąć prysznic, osuszyć ciało i przygotować stopy, mocząc je w ciepłej wodzie. Do sauny wchodzi się bez ubrań i biżuterii, okrywając ciało ręcznikiem, który rozkłada się na ławce. W saunie siedzi się lub leży spokojnie, oddychając przez nos. Przy zawrotach głowy należy natychmiast wyjść. Po seansie ciało schładza się pod prysznicem, zaczynając od ciepłej wody, przechodząc do zimnej, oblewając się od kończyn w stronę serca. Odpoczynek po saunie powinien trwać tyle, ile seans, a płyny należy uzupełniać wodą lub napojami izotonicznymi. Osoby z chorobami przewlekłymi powinny skonsultować saunowanie z lekarzem. Sauna przy prawidłowym stosowaniu wspiera zdrowie, relaks i regenerację. Jednak umiar, przestrzeganie zasad i świadomość stanu zdrowia są kluczowe. Dla zdrowych osób sauna to sposób na lepsze krążenie, odporność i samopoczucie, ale dla osób z przeciwwskazaniami może być ryzykowna. Zacznij od krótkich sesji, słuchaj ciała i ciesz się korzyściami, jakie oferuje to wyjątkowe miejsce.